1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Siema, tutaj Damatrox i dzisiaj pokażę wam, jak zrobić skina do Minecrafta Pocket Edition. Ja sobie zrobiłem dzisiaj takiego creepera, takiego jakby ninja, bo z tyłu ma taki szary pasek pomiędzy oczami i uwiązane czerwony ten sznurkiem i ręce ma zakrwawione, jak widzicie. Nawet to spoko wygląda, zaraz wam pokażę z innej perspektywy. O, to jest inna perspektywa, czyli tylnia. Jak widzicie, tutaj zrobiłem taką kropkę na plecach przypadkowo i się to zapisało. Tu jest to uwiązane ten. I teraz jeszcze pokażę wam z perspektywy tej początkowej. No, to jest ta początkowa perspektywa. O, jak widzicie ten łapę, wszystko widać, krew. To działa na każdego Minecrafta Pocket Edition, tak myślę. Ja mam wersję 1.0.4.0, to jest najnowsza wersja. Więc teraz przechodzimy do sklepu Play i pokażę wam, jak to ustawić. W sklep Play wpisujemy skin editor 3D. Wchodzimy w pierwszą aplikację i instalujemy to. I jakże otwieracie. Ja już to mam oczywiście. O, jakiś fake. O, tu jest mój skin, którego właśnie robiłem wtedy. Ale jakie lagi, ja już go mam, więc teraz sam nie wiem, jak to mam cofnąć. Chwila. Tu chyba. Dobra, załóżmy, że zrobiliście sobie <laughs> takiego skina, ja to potem ogarnę. Takiego skina jakiegoś tam chcecie, tutaj macie, o, tu macie kolory. Na przykład weźmiemy sobie fioletowy. Tu jak się naciśnie, to jest obracanie. Tutaj można przybliżać, oddalać. Jak weźmie się na ten ołówek po prawo, to się maluje. O, a jak się weźmie na tą farbę, to się maluje część głowy albo czegoś. O, i to się tak prezentuje. Potem jak już zrobiliście swojego skina, Naciskacie na ten plusik u góry. Nie, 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 sorry, sorry, sorry. Naciskacie na tą jakby kopertę. Save to gallery. Jak będzie coś takiego success skin is saved to gallery. OK, klikacie, potem wychodzicie. Jak macie go w galerii, ja nie będę tam wchodził, bo zobaczycie moje ten. To zaraz wam pokażę, zaraz przejdziemy do gry. No, jak już zapisaliście swojego skina, wchodzicie w Minecrafta, naciskacie pod waszym nickiem, czy tam pod waszym skinem taki wieszak. I tutaj będziecie mieli taką jakby pustą postać obok tego default. Naciskacie Choose New Skin, nad skinem to pisze. Potem wykonaj czynność w albumie waszym. Wybieracie tego skina i czekacie. Chyba się ekran zmienił, bo nagrywa się, jak się nagrywa Mobizen, to się ekran zmienia. Czekajcie, bo mi się coś zepsuło. Jeszcze raz. Choose New Skin. Tylko raz. Tu jest ten skin, naciskam. No i wybieracie sobie, a to naciskacie na byle który. I ja to powinienem mieć, ale ja już chyba mam skina, dlatego to trzeba jakoś confirm, nie wiem. Ale o, widzicie, już mam. Bo ja sobie zrobiłem przecież taki, jaki jest i mam. To teraz możecie już spokojnie grać. Tylko nie wiem, czemu tutaj widać, a tutaj nie. Ja po prostu mam skina, ale wy tego nie będziecie mieli. Jak będziecie robili pierwszego skina, to będziecie to mieli. I z góry dzięki za oglądanie, zostaw łapkę, jeśli się spodobało. Jeśli pomogłem, to możesz zostawić suba i zostaw jakiś pozytywny komentarz. Cześć!